Pomyślmy, jak to było jeszcze parę lat temu w świecie krypto. Chcesz czymś pohandlować? No to czekała cię rejestracja na scentralizowanej giełdzie, skan dowodu, podawanie danych, a na koniec i tak trzeba było zaufać jakiejś firmie, że nie zniknie z naszymi pieniędzmi. No i wtedy na scenę wszedł Uniswap i po prostu zmienił zasady gry.
I to jest, proszę Państwa, fundamentalna różnica. Z jednej strony mamy tych starych pośredników, którzy chcą naszych danych i wymagają od nas pełnego zaufania, a z drugiej Uniswap, który to wszystko wyrzuca do kosza. Zamiast ufać ludziom i korporacjom, ufamy czystej matematyce i otwartemu kodowi. To nie jest jakaś drobna zmiana, to jakby przesiąść się z dyliżansu prosto do statku kosmicznego. To otworzyło drzwi do finansów, jakie znamy dzisiaj. Dobra, to jaki jest plan na dzisiaj? Najpierw szybko przypomnimy sobie, czym w ogóle jest Uniswap. Potem zajrzymy pod maskę i zobaczymy, jak działa jego serce, czyli słynne pule płynności. Prześledzimy jego drogę od samego początku aż do wersji V trzy. No i na koniec skupimy się na daniu głównym, rewolucji, jaką jest V cztery i co ona tak naprawdę dla nas wszystkich oznacza. No dobrze, to czym właściwie jest Uniswap? Koncepcja na pierwszy rzut oka może wydawać się trochę kosmiczna, ale w rzeczywistości jest absolutnie genialna w swojej prostocie.
Wyobraźmy to sobie. To nie jest firma, to jest program, protokół, który żyje sobie w sieci Ethereum. Nie ma prezesa, nie ma biura, nie ma infolinii, działa bez przerwy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nikt nie może go ocenzurować ani wyłączyć. Działa trochę jak grawitacja, po prostu jest i wykonuje swoje zadanie.
No dobrze, to skoro nie ma tu całej tej otoczki giełdowej, nie ma księgi zleceń, gdzie kupujący spotykają się ze sprzedającymi, to jakim cudem cokolwiek ma tam jakąkolwiek cenę? Odpowiedź to absolutne serce Uniswapa, pule płynności. To jest zupełnie inne podejście. Pula płynności to w zasadzie taki automatyczny animator rynku. Nie trzeba czekać, aż po drugiej stronie pojawi się człowiek, który zechce kupić to, co my akurat sprzedajemy. Nie. Tutaj handluje się bezpośrednio z taką cyfrową pulą, a o cenę dba prosty algorytm. Dzięki temu rynek jest płynny i dostępny absolutnie zawsze. Ta metafora z basenem jest genialna. Zamiast myśleć o skomplikowanych wykresach, wyobraźmy sobie właśnie taki basen. Są w nim dwa płyny, woda i sok pomarańczowy. Cena to po prostu stosunek jednego do drugiego. Ktoś wlewa do basenu mnóstwo wody, no to woda staje się tańsza względem soku. Ktoś wypija dużo soku, sok drożeje. Proste, prawda?
No tak, ale chwila. Skąd w ogóle bierze się ta woda i sok w basenie? I tu dochodzimy do geniuszu całego mechanizmu. Tę płynność dostarczają zwykli użytkownicy, tak zwani dostawcy płynności. A dlaczego to robią? Bo za każdym razem, gdy ktoś zrobi wymianę, płaci malutką prowizję. A ta prowizja trafia prosto do kieszeni tych, którzy dostarczyli płynność. To samo napędzający się system, w którym każdy ma interes.
Oczywiście Uniswap nie pojawił się znikąd w swojej idealnej formie. To była fascynująca ewolucja, gdzie każda nowa wersja była mądrzejsza od poprzedniej i naprawiała jej błędy. Zobaczmy, jak wyglądała ta droga.
Na początku mieliśmy wersję V jeden i V dwa. Rewolucyjne, ale powiedzmy sobie szczerze, dość proste i niezbyt wydajne. Prawdziwy przełom przyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z wersją V trzy, która wprowadziła coś, co nazywa się skoncentrowaną płynnością. A teraz? Teraz stoimy u progu V cztery, a to już nie jest zwykła aktualizacja, to jest, cóż, całkowita przebudowa fundamentów. W V trzy dostawcy płynności mogli wreszcie powiedzieć: OK, moje pieniądze mają pracować tylko w tym konkretnym, wąskim przedziale cenowym. To był gigantyczny skok wydajności. Ale, jak to w życiu bywa, nie ma róży bez kolców. V trzy stało się przez to o wiele bardziej skomplikowane dla nowych użytkowników i, co gorsza, bardzo drogie przez opłaty sieciowe. I właśnie te dwa problemy, złożoność i koszty, V cztery bierze na celownik.
No i wreszcie sedno naszej dzisiejszej opowieści. Uniswap V cztery. Powtórzę to jeszcze raz. To nie jest drobna poprawka. To rewolucja, która stoi na trzech potężnych i naprawdę genialnych filarach.
Filar numer jeden. Singleton. Najlepiej wyobrazić to sobie tak. W V trzy każda nowa para handlowa to był osobny smart contract. To tak jakby za każdym razem, gdy ktoś chce otworzyć nowy sklep, musiał budować od zera cały budynek. Koszmarnie drogie. A V cztery to jeden gigantyczny dom handlowy. Chcesz otworzyć nowy sklepik? Proszę bardzo, wynajmujesz małe stoisko. Jest taniej, szybciej i o wiele prościej.
Jaki jest tego efekt? Spójrzmy na tę liczbę. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To nie jest błąd w druku. Koszt stworzenia nowej puli spada o dziewięćdziesiąt dziewięć procent. A co to oznacza w praktyce? Totalną eksplozję. Nagle otwieranie pul dla nawet najbardziej niszowych i egzotycznych par staje się opłacalne.
A teraz coś, co jest prawdziwą magią i zmienia absolutnie wszystko. Filar numer dwa. Haczyki, czyli hooks. Wyobraźmy sobie, że każda pula w V trzy była jak pusty pokój. W V cztery ten sam pokój jest naszpikowany gniazdkami elektrycznymi. I teraz deweloperzy mogą podłączać do tych gniazdek własne urządzenia, czyli fragmenty kodu, które całkowicie zmieniają działanie puli.
I co można do tych gniazdek podłączyć? O rany, praktycznie wszystko, co sobie można wymarzyć. Zlecenia z limitem ceny wbudowane w samą pulę? Proszę bardzo. Prowizje, które automatycznie rosną, gdy na rynku jest panika? Da się zrobić. Pula, która sama reinwestuje zarobione prowizje? Oczywiście. To wszystko staje się możliwe i, co ważne, bezpieczne, bo jest częścią samego protokołu.
To jest ten kluczowy moment. Haczyki sprawiają, że Uniswap przestaje być po prostu zdecentralizowanym kantorem. Staje się czymś w rodzaju systemu operacyjnego, takim app storem dla finansów, gdzie deweloperzy mogą budować nieskończoną liczbę własnych, niestandardowych aplikacji.
I wreszcie filar numer trzy. Nowa, sprytniejsza księgowość. Znowu wracamy do naszego domu handlowego. Wcześniej, jeśli nasza wymiana przechodziła przez kilka pul, to tak jakbyśmy płacili w każdym sklepie po drodze. Kosztowne.
V cztery wprowadza coś w rodzaju centralnego kasjera. Wszystkie transakcje są sumowane i rozliczane na samym końcu, w jednej, znacznie tańszej operacji. To czysta oszczędność.
No dobrze, przebrnęliśmy przez technikalia, singletony, haczyki, księgowość błyskawiczna, ale co to wszystko tak naprawdę oznacza dla zwykłego użytkownika? Co z tego będziemy mieli?
W skrócie, korzyści są trzy i są gigantyczne. Po pierwsze, o wiele więcej opcji do handlu, bo tworzenie pul będzie śmiesznie tanie. Po drugie, dostaniemy inteligentniejsze pule z zbudowanymi strategiami, które do tej pory były niedostępne. No i po trzecie, rzecz, którą odczuje każdy. Po prostu niższe opłaty transakcyjne.
Ostateczny wniosek jest więc taki, że Uniswap V cztery to kompletnie nowy rozdział. To ewolucja od bycia po prostu najlepszym zdecentralizowanym kantorem do stania się fundamentalną, otwartą platformą, fundamentem, na którym inni będą budować przyszłość DeFi przez następne lata.
I z tym pytaniem zostawiam Państwa na koniec, bo Uniswap V cztery to potężna skrzynka z narzędziami, którą wręczono deweloperom. A teraz to już tylko od ich wyobraźni i kreatywności zależy, co z tych narzędzi zbudują. Jedno jest pewne, możliwości stały się niemal nieograniczone, a przyszłość zapowiada się ciekawiej niż kiedykolwiek.